Firma M-Bud pana Marcina Wysoty od ponad 4 lat specjalizuje się w montażu ścian z bloków Silka Tempo i ścian wewnętrznych z płyt Ytong Panel. Na koncie ma już ponad 10 inwestycji zrealizowanych we Wrocławiu w tych technologiach do szybkiej budowy.
Jesteśmy na budowie budynku wielorodzinnego realizowanego w systemie Silka Tempo i Ytong Panel. Wcześniej realizacja ścian z Ytong Panel była robiona wózkiem ręcznym, nazwijmy to. Dzisiaj mamy wózek mechaniczny. Rozmawiamy z monterami, którzy dzisiaj tym wózkiem montowali ściany Ytong Panel. Darku, jak Ci się pracowało? Czy było lżej, wygodniej? Jak byś to ocenił?
No wydaje mi się, że jest dużo lepiej. Nie trzeba już tym fizycznie podnosić tej płyty. Podjeżdża fajnie. No troszkę trzeba mieć do tego więcej miejsca, żeby poustawić sobie jakoś tak konkretnie te płyty. No i myślę, że to zdaje egzamin. Nie trzeba się po prostu męczyć przy tym, nie.
Uważasz, że to jest to samo tempo czy przy wózku normalnym, czy to jest wolniej, szybciej?
No dzisiaj pokazało to, że jednak tempa raczej się nie zmniejsza.
No to jest...
Także wychodzi wszystko na plus. No dzisiaj jestem z tego zadowolony, z tego wózka.
No chyba z takich zalet jest to, że mieliśmy płyty spiętrowane, tak? Były palety jedna na drugiej.
Tak. I to też jest właśnie fajne, właśnie, że nie trzeba właśnie z góry, bo zazwyczaj we dwóch żeśmy ściągali na wózek, a teraz podjeżdża sobie jedna osoba spokojnie, w momencie, gdy ja sobie ustawiam, kolega podjeżdża wózkiem po tą drugą płytę, po tą drugą paczkę i bez problemu sobie ściąga i podjeżdża bez mojej pomocy, nie?
Nie ma tego zmęczenia fizycznego robiąc takim wózkiem automatycznym.
Dokładnie. Tak.
Z pracy do domu wrócisz normalnie, mniej zmęczony, nic nie będzie bolało.
Mniej zmęczony. <laughs> Dokładnie, dokładnie.
To jest bardzo ważna rzecz. W ramach montażu płyty Ytong Panel sugerowaliśmy do tej pory, że robi to właściwie jeden monter, jeden montażysta.
Mhm.
Dzisiaj robicie to sobie, czy tutaj akurat robicie to sobie w dwójkę.
W dwie osoby, tak.
Jakie są zalety takiego działania? Co możemy o tym powiedzieć?
No jest wygodniej przede wszystkim w momencie, gdy ja na przykład ustawiam, kolega już docina płytę albo po skończeniu ja coś ustawiam, on podrzuca już zaprawą, czy obcina piankę na drugi dzień. Próbowałem kiedyś sam robić i to jednak jest trochę ciężej, nie? A we dwóch to myślę, że porównywalnie jest metrażowo, tak jakby jeden sam zrobił, jakbyśmy to tak jakoś podzielili.
Mhm.
Dlatego wygodniej jest, no, moim zdaniem tak.
Zauważyłem jeszcze, wy sobie trasujecie ścianę na podłodze, tak?
Na podłodze, tak. No ze względu, <laughs> no mi jest po prostu wygodniej, do sufitu jest jakby dalej jak do podłogi.
Jest wyżej.
Tą kreskę jakby bardziej bliżej jest mniej. Widzę ją, jak przykładam łatę i tak jest mi wygodnie.
Mhm. No mamy też okazję dzisiaj porozmawiać z panem Marcinem Wysotą z firmy M-Bud, właścicielem firmy tak naprawdę, i zapytać go o jego doświadczenia i historię z naszymi płytami Ytong Panel. Od czego się zaczęło, panie Marcinie?
No, zaczęło się tym, że dużo łatwiej, prościej się buduje Szybciej i lżej, jakby to powiedzieć, człowiek się nie namęczy ani...
Realizując montaż płyt Ytong Panel czy ściany działowe z tego naszego systemu Ytong Panel, jesteście w stanie zrobić więcej metrów kwadratowych? Czy to wpływa na zyskowność Pana firmy?
Tak, oczywiście dużo więcej metrów można zrobić, lżej jest dużo, dużo szybciej.
No i obserwując dzisiaj naszą pracę z wózkiem automatycznym, możemy też stwierdzić, że jest możliwy jeszcze większy komfort pracy. Jak Pan to ocenia?
No tak, nie trzeba dźwigać tej płyty, jest sprzęt do tego, który to dźwiga i on to przenosi te obciążenia całe, tak? Nie męczymy się tyle i możemy zawsze więcej troszkę zrobić. Do tego wszystkiego potrzebne jest mniej ludzi, mniejsza liczba ludzi, żeby pracowało. Mamy jeden wózek, do jednego wózka potrzebujemy dwie osoby, praktycznie jeden podaje, drugi układa. Docinek jest też bardzo mało, praktycznie ich prawie nie ma, do odpadu jest bardzo malutko. Także to też jest jakiś większy plus dla mnie, no bo ja jakby to powiedzieć, pomocnik nie musi tego wyrzucać materiału ani nic.
A teraz pytanie, a czy ci sami montażyści pracują u Pana i montują ściany z Ytong Panel i robią Silkę Tempo, czy to są osobne ekipy?
Czy mamy takie i takie, ale ogólnie tutaj chłopaki, co robią tego Ytonga Panela, tak samo robią i Silkę Tempo.
A Panie Marcinie, ile lat temu zaczęła się przygoda z Silką Tempo i Ytong Panel? Mniej więcej.
No, czy mniej więcej około 4 lat temu już tak działam tak dość prężnie we Wrocławiu.
Są firmy, które nie dowierzają w naszego Ytong Panela i mówią, że z drobnego wymiaru zrobią porównywalnie szybko, albo wygodniej, albo lepiej.
Jeżeli murujemy z małego formatu do jakiejś wysokości, idzie naprawdę dość szybko, ale później czym wyżej murujemy, to już jest jakiś problem. Musimy nałożyć tego materiału na rusztowanie i już jakby to powiedzieć jest jakiś problem. A największe problemy zawsze są pod sufitami, bo są jakieś małe docinki, one nie zawsze jest ciężko ustawić i tam zawsze, przeważnie tam jest problem, nie? Pod sufitem zawsze jest problem, na nadprożu. Jednak jakby nie było, ustawiamy nadproże i też jest problem na nadprożu, żeby ten pustak jednak był równiutko, nie?
No bo generalnie jak się muruje z drobnego wymiaru, to przy ten ostatni bloczek, który wkładamy, trzeba dociąć, nie? Trzeba dociąć i trzeba go tam wcisnąć.
Tak. Trzeba go tam wcisnąć i trzeba go ustawić, żeby był równiutko. I zawsze tutaj, jeżeli przychodzi jakiś inspektor albo jakiś odbiór, to zawsze jest problem z ostatnią warstwą, bo jednak jakby nie było, ciężko ją ustawić w pionie.
No i tu uważam, że to jest, nie wiem, tu się chyba zgodzimy, że przewaga tego systemu, że stawiamy i od razu tą dylatację u góry mamy zrobioną taką, jaka powinna być.
Oczywiście, już jest cała dylatacja i zawsze też jest problem dylatacji, bo żeby było idealnie, przychodzi inspektor, ma być centymetr albo półtora i weź teraz zrób, dotknij tego pustaka idealnie. A tutaj mamy równiutką fugę i przy ścianie, i przy suficie, nie mamy się do czego doczepić.
No i co myślicie o tym, że kiedyś zmienicie i przejdziecie jeszcze na drobny format?
Znaczy teraz to już chyba raczej ciężko będzie. <laughs>
A co Pan może doradzić no, innym wykonawcom, którzy jeszcze tego nie stosowali? Warto, żeby spróbowali?
No żeby się nie bali, niech próbują nowości. Zawsze z nowościami coś jest dobrego. To trzeba zobaczyć, spróbować. Kto nie spróbuje, to nie będzie wiedział, czy to jest dobre, czy nie. Tak jest.
Nowe doświadczenia, nowe wyzwania polecamy wszystkim wykonawcom na rynku.
Tak jest.
Próbujcie, my chętnie pomożemy, udostępnimy sprzęt, przeszkolimy. No, Panie Marcinie, no bardzo dziękuję za ten wywiad. No i zakładam, że spotkamy się na kolejnych realizacjach.
No oczywiście, jak najbardziej.
Dziękuję.
Dziękuję.
Wózek automatyczny, który pojawił się w ofercie Xella Polska, zapewnia większy komfort pracy z płytami Ytong Panel. Podnosi płyty z palet spiętrowanych i może służyć jako blat roboczy, np. w przypadku docinania płyt. Ułatwia transport i ustawianie płyt w pionie. Skontaktuj się z nami w celu ustalenia warunków wynajmu.